Cześć, nazywam się Alicja, mam 26 lat i prowadzę najem krótkoterminowy w Warszawie. Na Akademii Sourcingu pojawiłam się rok temu i tak naprawdę wtedy jeszcze nie wiedziałam, co to jest networking. I powiem Wam, jak to się mniej więcej u mnie skończyło. Wychodziłam, spiesząc się na pociąg po wykładach i Paweł wtedy, jak ubierałam płaszcz, zapytał się mnie, co ja robię. A ja mówię, że spieszę się na pociąg, wracam do Warszawy. On mówi, że jeżeli w tym momencie pojadę, to to będzie najgorsza decyzja w moim życiu. I słuchajcie, ja zostałam i przez ten rok naprawdę bardzo dużo się wydarzyło. Już nie mówiąc o ludziach, których poznałam, którzy tak naprawdę są teraz moimi przyjaciółmi, znajomymi, gdzieś tam jest to wsparcie, to faktycznie networking jest najważniejszą wartością tych spotkań i ludzie, których tutaj spotykam, więc mam nadzieję, że możliwe, że Was spotkam też w przyszłości, będziemy mogli nawiązać wspólne relacje i współpracować razem w fajnych, ciekawych projektach. Dzięki, pozdrawiam Was.